No cześć, zapraszam na zakupy z Dealza. I tutaj na pierwszym planie mamy klopsiki wieprzowe z inuliną w sosie myśliwskim z kaszą gryczaną. Źródło białka, źródło błonnika pokarmowego. One mają naprawdę spoko skład. Jak ktoś potrzebuje coś na szybko ugotować, to jest to na pewno dobre rozwiązanie. Baterie z Kodaka, jedenaście baterii. Masło orzechowe. Zabawka pająk dla kiciusiów. To jest taki wibrujący, tu ciągniecie za sznureczek i on tak wibruje. Dwa razy worek o rozmiarze siedemdziesiąt razy sto centymetrów. Taki na ubrania, próżniowy. Ciasteczka fit bez cukru, ciasteczka zbożowe z morelą, wanilia ekstrakt, paprykarz z kaszą jaglaną. I tutaj w składzie warzywa sześćdziesiąt pięć procent, papryka czerwona dwadzieścia sześć procent, cebula, marchew, pietruszka, seler. Kasza jaglana gotowana czternaście procent, soczewica czerwona, soczewica czerwona gotowana, olej rzepakowy, woda, koncentrat pomidorowy, ocet z wina białego, cukier trzcinowy, przyprawy, ekstrakty przypraw, aromaty naturalne, sól morska. Może zawierać soję, gorczycę, sezam. Taka granatowa opaska do włosów. No i teraz przechodzimy do halloweenowych rzeczy. To jest, co to jest? Do malowania twarzy. To oczywiście nie jest dla mnie. Tutaj sztuczna krew. I dla dzieciaków, które co roku przychodzą po cukierki, żeby nam nie zrobiły psikusa. E, trochę słodyczy. Tu akurat jest coś strzelające. Co to jest? Strzelające cukierki o smaku pomarańczowym, truskawkowym i jabłkowym. E, dwie paczki po sześć lizaków, takie duszki i dynie. Każdy lizak jest osobno pakowany, tak więc do kosza się przerzuci, żeby dzieciaki mogły wybierać. Żelki, tu są różne szczęki, oczy, nie wiem, jakieś paluchy, nie wiem co to jest. To dwie paczki takich cukierów. No i ostatni chyba już zakup to klej. Klejący plastik, ceramikę, drewno. Ale to też akurat nie jest mój zakup. Nie ma tego dużo, głównie dla dzieciaków, do zabawy.
Do zobaczenia, do usłyszenia i do następnego. Pa!